Śpisz? Ej. Kolego! Lecisz w balet, nie patrzysz za siebie. Leżysz opluty, nikt nie pomoże w potrzebie. Ulica twym domem, lecz jeszcze nie wiesz. Dla społeczeństwa chwast, dla ciała kat. Nie zwlekaj, nie czekaj. Pamiętasz dzieciaka, co biegał z piłką? Dziś widzę go z piwem, z brudną koszulką. Śmiech mu zgasł, jak światła na klatce, a serce bije w rytm straconej szansy. Widzisz ten świat? To nie G T A. Tutaj kule nie wracają, nie ma replaya. Masz tylko życie, nie marnuj daru. Otwórz oczy, zanim będzie za późno, bracie z bazaru, hej! Kolego, wstawaj, to nie twój świat. Nie chcę widzieć cię więcej za krat. Wracaj do domu, jutro też jest czas. Znajdź kobietę i zbuduj własny raj. Kolego, wstawaj, to nie twój świat. Nie chcę widzieć cię więcej za krat. Wracaj do domu, jutro też jest czas. Znajdź kobietę i zbuduj własny raj. Urodziłem się tam, gdzie nikt nie wierzy w cuda, gdzie w każdej uliczce gonią ulicznego skuna. Matka łzy, ojciec znikł, klasyczny motyw. Na ścianach wilgoć, w lodówce tylko pustka. Pierdolę kredyty, pierdolę takie życie. Jak nie zarobisz tu sam, to ci nikt nie da, brat. Ziomki na bloku dziś zdychają po chlaniu i ćpaniu. Jutro sprzedają matkę, bo długich ciągnie za rękę. Tu się nie pyta, co u ciebie, tylko masz towar. Jak masz hajs, to masz szacunek, jak nie, to nie wołaj. Tuptam przez życie jak po minach, pełen stres, a każda noc to losowanie cela, fart albo śmierć. System nas jebał od dziecka, nikt nie podał ręki, więc noszę te blizny przez życie pełne agresji. Nie piszę bajek, to mój raport z piekła, a każdy wers to żyleta, przecina ci serca wnętrza. Kolego, wstawaj, to nie twój świat. Nie chcę widzieć cię więcej za krat. Wracaj do domu, jutro też jest czas. Znajdź kobietę i zbuduj własny raj. Kolego, wstawaj, to nie twój świat. Nie chcę widzieć cię więcej za krat. Wracaj do domu, jutro też jest czas. Znajdź kobietę i zbuduj własny raj. Kolego, wstawaj, to nie twój świat. Nie chcę widzieć cię więcej za krat. Wracaj do domu, jutro też jest czas. Znajdź kobietę i zbuduj własny raj.
Zrób to dla siebie, zrób to dla mamy.